Co tam?
Patrzę. Się uczę, kurczę.
Ten nadbudowy trzeba zdjąć. Ale mają żarcia. <clears throat> Nieruszone. No to już matka słabo, ona trzeci sezon, trzeci? To czwarty jej chyba sezon miałby być. O ile nie wymieniły na jesień. Małe pszczoły. Ale mają nakrop, żarcia full jest tutaj. Nie ma jeszcze tutaj jajek, ale jakby szykowały, bo jest lekka. Z tej strony wyjadają, przenoszą. Już tutaj powinien być czerw. Widzisz, od razu łeb w komórki wsadzają i zasysają miodek, jak dym poczują. O, matka, zobacz. 4 lata ma. Gdzie po dwóch sezonach się wymienia, nie? I tutaj widzę, jest okej, zobacz. To jest wszystko larwy, a tu widzę, o dotąd to już jajka sięgają. O to. Tak więc czekaj, chowamy, bo wieje. Tak więc matula, no skoro jeszcze też same na jesieni nie wymieniły, no to im się jeszcze jakoś ona podoba.
Ale skąd wiesz, że ona ma 4 lata?
Bo jest zaznaczona. Ona jest jedną z trzech moich pierwszych matek, które kupiłem z ulami pierwszymi. Czarny opalitek. Ona mi pierwsza się zroiła, z tamtego drzewa ją zdejmowałem. Spieprzyła mi z ula. I wpierdoliłem w ten ul. <laughs> Taka to była jazda. I one dużo miodu znoszą, szybko się rozwijają z wiosny, ale rojliwa. Okej, trzeba tu zdjąć to wszystko. Będą miały cieplej.
Okej. By było. Dobra.